Siema. Lego jest fajne. Możecie kupić najróżniejsze i naprawdę świetne zestawy od tej firmy. Lecz czasami nie dostajemy od niej najwyższej jakości produktów. Dzisiaj właśnie przyjrzę się tym gorszym i omówię najgorsze zestawy LEGO 2024 roku. Zapraszam! Pamiętajcie, że to tylko moja opinia o plastiku i nie bijcie mnie za nią. Dobra, zacznijmy. Otóż co może sprawiać, że jakiś zestaw jest słaby? Na pewno zbyt wysoka cena. Tak jest w przypadku choćby tego wielofunkcyjnego pojazdu ninja za prawie 400 zł. Według mnie sama budowla nie budzi podziwu, tym bardziej, że jej koszt jest zawyżony. Przepłacony na pewno jest też ten kreatywny zestaw do budowy droidów. Dla mnie same robociki nie wyglądają jakoś świetnie, a co dopiero jak damy im jakieś losowe ubranka i akcesoria, które dostajemy w zestawie. Jakby po co to komu? Okej, dla dzieci jest to spoczko, ale są lepsze zestawy za tą cenę. Plusem jest za to ta unikatowa figurka na 25-lecie. Za drogi jest choćby też ten niewielki mech z Monkie Kida za 2 stówki. Nie podoba mi się zbytnio, te większe są o wiele lepsze. Na przykład ten. Jest przepiękny. Zdecydowanie od zestawu może odpychać nas przede wszystkim jego wygląd. Idealnym przykładem jest ten nieszczęsny Shadow z Sonika, którego głowa moim zdaniem wyszła po prostu źle. Przede wszystkim od przodu, wygląda tragicznie. Zmarnowany potencjał. Jak mowa o brzydkich twarzach, to zbudowany Gru z minionków wygląda dziwnie. Jest przerażający. Nie podobają mi się w ogóle te zbudowane z klocków wielkie figurki postaci superhero. Choćby taki Kapitan Ameryka wygląda średnio, ta jego głowa mi się nie podoba, a Batman na motorku za aż 330 zł katalogowo też nie skradł mojego serca. Lubicie Gwiezdne Wojny? Na pewno pamiętacie tę scenę, jak Luke Skywalker w swoim mechu atakuje wrogów z mieczem świetlnym. Ta, te konstrukcje robotów nie mają nic związanego z filmami i wszystkie te mechy ze Star Wars są brzydkie. No szczególnie ten Luke'a Skywalkera. Tak samo jak ten helikopter z Lego City. Nie wiem, no po prostu słaby helikopter. Bardzo nietypowy jest ten set z filmu Wicked, przedstawiający dwie główne postacie w wersji figurek zbudowanych w całości z klocków. Pomysł według mnie nie wyszedł i najgorzej wyszły moim zdaniem te zbyt duże, nieproporcjonalne głowy. Rocket w wersji klockowej za 260 zł też wyszedł źle. Coś mi w jego designie nie gra, wiem, że raczej ciężko było tego bohatera odwzorować, lecz i tak mam wrażenie, że mogło wyjść to lepiej. Plus to figurka Groota. Lecz najgorszym zestawem roku 2024 jest zestaw na licencji W głowie się nie mieści 2. Po pierwsze kosztuje on 150 zł, a jest brzydki. Dostajemy tu takie kostki z zbudowanymi na nich portretami postaci z filmu.
Nie dość, że wyszły one słabo, to jeszcze nie rozumiem samego konceptu. Czemu nie dać nam całego zestawu z tym pokojem z filmu, tylko takie coś? No i rozczarowują tu także figurki. Postać obawy wyszła fajnie, ale radość w wersji mini laleczki już tak średnio. No i czemu nie mamy reszty emocji? Czemu nie wydali większego, lepszego i bardziej dopracowanego zestawu? Po prostu zmarnowany potencjał.